To będzie wielka bitwa o Wrocław, tak zbliżające się derby w Polskiej Lidze Futbolu Amerykańskiego zapowiadają przedstawiciele obu drużyn ze stolicy regionu. W niedzielę na stadionie przy ulicy Sztabowej zmierzą się Devils i The Crew. Oba zespoły nie doznały jeszcze porażki i przewodzą ligowej stawce.
Wrocławskie ekipy nadają ton ligowej rywalizacji w tym sezonie. Devils i Crew w rozegranych do tej pory spotkaniach odnieśli komplet zwycięstw. Niedzielny mecz wyłoni samodzielnego lidera rozgrywek. W obu zespołach pełna mobilizacja i nerwowe wyczekiwanie na mecz z lokalnym rywalem. Trenujemy normalnie, choć wszyscy są już bardzo podnieceni, bo derby to zawsze wyjątkowe spotkanie.
Okay, well, the practice was good. Everybody's excited. Of course, it's a big game, big rival game, and we're just looking forward to play the Crew.
The Crew to mocny przeciwnik i na pewno ich nie lekceważymy.
They're a very good team.
Mają wielu silnych i skutecznych zawodników i bardzo dobrze radzą sobie w tym sezonie.
They have good athletes, and it's going to be their best versus our best, and I think it's going to be an interesting game, very interesting game.
Myślę, że będzie to ciekawe widowisko. Bilans dotychczasowych spotkań derbowych jest korzystny dla Crew. W ostatnim meczu aktualni wicemistrzowie Polski rozgromili Devils aż 75-0. Wymazaliśmy już tę porażkę z pamięci, zapewnia menedżer wrocławskich Diabłów.
U nas tak naprawdę nikt już nie pamięta o tej porażce sprzed roku, o tej wysokiej przegranej. W ciągu ostatniego roku rozegraliśmy 13 spotkań, wygrywając 12 z nich, a to tylko świadczy o tym, jaki progres jest u nas w drużynie. Zupełnie inne podejście zawodników, zupełnie inne przygotowanie, sztab trenerski, zawodnicy nowi, więc myślę, że wygląda to zupełnie inaczej i teraz szanse są wyrównane i zobaczymy, kto w tym roku będzie lepszy.
Zespół Devils, w przeciwieństwie do rywali z zamiedzy, nie będzie mógł wystawić w derbowej potyczce optymalnego składu.
Mamy dwóch kontuzjowanych zawodników w defensywie, cały czas jest Kamil Żółtaniecki i Michał Rutkowski i w ofensywie Tomasz Tarczyński, ale mamy plan B, także spokojnie poradzimy sobie bez nich. Myślę, że będzie dobrze.
Przedstawiciele obu drużyn zapewniają, że w niedzielne popołudnie stworzą niezapomniany futbolowy spektakl, na który zapraszają wszystkich kibiców. Mogę wszystkim obiecać wspaniałe widowisko.
I'm gonna promise a great show. Just come out and watch. You guys are gonna have fun.
Przyjdźcie, by zobaczyć dużo twardej gry i dobrze się bawić.
It's gonna be great competition and.
Organizatorzy meczu poza sportowym widowiskiem już tradycyjnie przygotowali dodatkowe atrakcje dla kibiców. Futbolowa bitwa o Wrocław rozpocznie się w niedzielę o godzinie 13 na stadionie przy ulicy Sztabowej.